Witajcie kochani. Dalej jesteśmy w hotelu Serenity Alma Heights. E, oczywiście w Egipcie. E, zacząłem mówić, nagrywać informacje, co warto wiedzieć o Egipcie. I tak się zastanawiam, co mam wam jeszcze powiedzieć. Może, może trochę opowiem o kurortach, które tutaj się znajdują, gdzie one są, co warto zobaczyć będąc w tych kurortach, czego są blisko. Więc jadąc od północy, tam są, e, można powiedzieć, dwa. Pierwszy to jest Taba. Tam jeszcze nie byliśmy i zapewne dosyć długo nie pojedziemy. Z naszego punktu widzenia to jest też na dzień dzisiejszy zbyt niebezpieczne miejsce. E, póki sytuacja na granicy Izraela i Palestyny się nie uspokoi, e, no to nie będziemy ryzykować, żeby tam jechać. Dlatego, że Taba znajduje się bezpośrednio przy granicy z Izraelem. E, Dwa lata temu, kiedy Hamas pierwszy raz zaatakował Izrael, powiedzmy w ostatnich latach, e, jedna z bomb właśnie spadła gdzieś w okolicach Taby. Więc to jest tak blisko. E, aczkolwiek, kiedy sytuacja się uspokoi, warto tam pojechać, dlatego że no właśnie w drugą stronę, bezpośrednio przy granicy z Izraelem i stamtąd najłatwiej pojechać do, do Ziemi Świętej na wycieczkę, e, zobaczyć Jerozolimę, Grób Pański i tak dalej. Także tyle o Tabie. E, druga lokalizacja, również nad Morzem Śródziemnym, e, to jest Marsa Matruh. E, stosunkowo nowy kurort. Z tego co do tej pory widzieliśmy, e, no ceny hoteli na razie są dosyć wysokie, tam są no wysokiej klasy hotele, więc się cenią. Jest to kurort e, blisko Aleksandrii, więc stamtąd e, na pewno warto pojechać, odwiedzić Aleksandrię, zwiedzić. E, no i e, oczywiście Kair. To, to, to jest miasto i kurort, które są najbardziej zbliżone chyba do Kairu. E, więc warto stamtąd na pewno zobaczyć Kair i ta podróż stamtąd będzie najkrótsza. Jak się będzie w Kairze, no to przy okazji można jeszcze od razu zobaczyć Sakarę. No dobra, tyle jeżeli chodzi o Morze Śródziemne. E, Morze Czerwone. Pierwszy kurort no to Sharm el Sheikh. Tam też jeszcze nie byliśmy. E, podobno ładnie zachowane rafy jeszcze. E, z rzeczy, które na pewno obowiązkowo trzeba zobaczyć będąc tam, to jest klasztor Świętej Katarzyny. E, najstarszy nieprzerwanie funkcjonujący klasztor na świecie. E, z tego co pamiętam z okresu koptyjskiego Egiptu.
No i tyle, i tyle, i, i, i tyle wiem. Nie byłem jeszcze, nie, nie widziałem, w każdym bądź razie wiem, e, wiem, że warto tam pojechać, tak? I, i, i akurat tam na Półwyspie Synaj jest bezpiecznie i można lecieć spokojnie. E, nie ma tutaj na razie, na chwilę obecną żadnego wpływu e, to, co się dzieje pomiędzy Palestyną a Izraelem. No i dwa najbezpieczniejsze kurorty, no to oczywiście Hurghada, e, położona na północnej, w północnej części e, Morza Czerwonego, praktycznie vis-a-vis Półwyspu Synaj. E, chyba najbardziej popularny kierunek jak do tej pory wśród turystów polskich. E, tutaj stąd mamy, no kawałek jest do Kairu, no bo autobusem jedzie się niemalże osiem godzin w jedną stronę, ale jest to jakoś tam do przeżycia. Marsa Alam, ten ostatni kurort, znajduje się jeszcze kolejne trzysta kilometrów w dół, więc stamtąd jazda do Kairu, no to już w ogóle yy, naprawdę jest wyczyn. E, do Luksoru mamy stąd jakieś trzysta pięćdziesiąt czterysta kilometrów, więc jeszcze znośnie. E, jeżeli chodzi o całą resztę, no to nie ma sensu podchodzić do tematu, tak? Jeżeli chodzi o atrakcje turystyczne tutaj, no to na pewno to jest Grand Aquarium, o którym Wam wspominałem, na pewno Mini Egypt Park, czyli park miniatur e, tych wszystkich najważniejszych z budynków w Egipcie. Na pewno, na pewno są delfinaria, wiem, że jest więcej niż jedno, gdzie można jechać, zobaczyć show, pokaz delfinów, gdzie można pojechać i sobie pływać z delfinami. Też takie możliwości są. W zeszłym roku korzystaliśmy, polecamy, naprawdę raz w życiu warto coś takiego przeżyć. <clears throat> No i w sumie to tyle, tak? Rafy koralowe, no tutaj pozostawiają wiele do życzenia. Już są zniszczone. Żeby pooglądać piękne rafy koralowe, to trzeba gdzieś wypłynąć, gdzieś pojechać. W okolicach kurortów, no to te rafy są. Raz, że zmiany klimatyczne negatywnie wpływają na, na obecność tych raf, a dwa, że no niestety, no turystyka też tutaj nie sprzyja. Tym bardziej, że no, są eksploatowane bezlitośnie tak naprawdę były, może teraz są bardziej chronione, ale kiedyś to no, no w ogóle nie były, nie było poświęcane żadnej uwagi na to, żeby to chronić te rafy. No i ostatni kurort, no to jest Marsa Alam. No i Marsa Alam jest o tyle specyficzne, że tak naprawdę mamy tutaj dwa miejsca, gdzie oh, gdzie można wyjść z hotelu, tak bym to powiedział, e, bo to jest e, Port Galib oraz El, El Qasir, czyli okolice tych dwóch miejsc, no to są takie, gdzie rzeczywiście coś tam jest, oprócz, oprócz tego, że jest hotel. Natomiast pozostałe hotele znajdują się, od razu teraz przepraszam, bo animatorzy nam zaczynają tutaj swoje tańce wygibasy, otwarcie godzina dziesiąta rano, ale mam nadzieję, że będzie mnie słychać, już dużo mi nie zostało do powiedzenia. E, więc Marsa Alam. Marsa Alam <clears throat> w El Qasir nie byliśmy. To jest e, powiedzmy stare miasteczko, natomiast byliśmy w porcie Galib. Bardzo fajne miejsce. Kiedy jesteśmy w Marsa Alam, staramy się chociaż raz e, odwiedzić e, port. Z uwagi na to, że no, tam są sklepy, tam naprawdę można się we wszystko, co do kupienia w Egipcie zaopatrzyć w rozsądnych cenach. Ciekawostka jest taka, że port lotniczy w Marsa Alam jest prywatny, podobnie zresztą właśnie jak miejscowość Port Galib. No i została stworzona stosunkowo niedawno, sztucznie. Warto jechać chociaż raz, zobaczyć, jak to wygląda. No i to jest takie dosyć mocno zeuropeizowane, powiedziałbym, miasto. Nie ma tam typowego Egiptu. Jest cisza, spokój, turyści mogą się czuć w pełni bezpiecznie, mnóstwo restauracji, pięknie oświetlony nocą, szczególnie okolice portu, mariny. No i taka wisienka na torcie, Hakuna Matata, czyli polska restauracja w samym porcie Galib. Naprawdę miejsce, które warto, warto odwiedzić chociaż raz, będąc, będąc w Marsa Alam. <clears throat> No i oczywiście punkt obowiązkowy, jeżeli jesteśmy w Marsa Alam, no to rafy koralowe, korzystać póki są, póki, póki jeszcze zmiany klimatyczne nie wyniszczyły nam ich do końca, póki turystyka tego wszystkiego nie zniszczyła. Są przepiękne, uwierzcie mi, naprawdę cudowne bogactwo kolorów, bogactwo ryb, można spotkać żółwia, można spotkać delfina. Jeżeli popłynie się w odpowiednie miejsce, również można zobaczyć w środowisku naturalnym zwierzę, które potocznie nazywane jest krowa morska. Wyszukajcie, wygooglujcie, zobaczcie. Zresztą zapraszam na mój kanał, na jednym z filmików bardzo krótkich mam nagranie właśnie z krowy morskiej. Także kochani, naprawdę zapraszam do Egiptu, jest w czym wybierać. Jest w czym wybierać, jest co oglądać. E, ogromne możliwości wypoczynku. Cudowni ludzie, ciągle pomocni, ciągle uśmiechnięci. E, I gdzie do tej pory byliśmy, tutaj nie ma większej różnicy, jeżeli chodzi o podejście, podejście Egipcjan i pracowników resortów do turystów.
No to na razie tyle, kochani. Egipt, zapraszam. Do miłego.